Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy wreszcie zajęli się otrzymywaniem kwasów. Troszeczkę inaczej otrzymujemy kwasy tlenowe, inaczej kwasy beztlenowe. Zaczniemy od otrzymywania kwasów tlenowych. Ogólna metoda otrzymywania tylko i wyłącznie kwasów tlenowych to jest taka: woda plus tlenek niemetalu, otrzymujemy kwas. Ważna rzecz jest tutaj taka. Ten tlenek niemetalu to nie jest każdy dowolny tlenek, to jest tak zwany bezwodnik kwasowy, czyli taki tlenek, który w reakcji z wodą da nam kwas. Bezwodnik kwasowy, inaczej też tlenek kwasowy. Bo musimy wiedzieć, że nie wszystkie tlenki niemetali będą reagowały z wodą i nie wszystkie z wodą dadzą nam kwas. Ale my zajmiemy się naszymi przykładami. Mamy 5 kwasów tlenowych. Tak? Pierwszy to jest kwas siarkowy 6, drugi to jest kwas siarkowy 4, kwas węglowy, kwas azotowy 5 i kwas fosforowy 5. Słuchajcie, każdy z tych kwasów można otrzymać z odpowiedniego tlenku. I tutaj bardzo pojawi się to, na co Wam zwracam uwagę poprzednio, że bardzo ważne jest, żebyśmy pamiętali, co oznaczają te liczby w nazwie kwasu. Czyli co oznacza, że kwas jest siarkowy 6, co oznacza, że kwas jest siarkowy 4, że kwas jest azotowy 5 i tak dalej. Myśmy sobie to powiedzieli, że to jest wartościowość tego niemetalu, tego atomu centralnego. Pamiętając o tym, dosyć łatwo powinniśmy umieć stworzyć sobie wzór, a może najpierw nazwę, a potem wzór tlenku, który w reakcji z wodą da nam dany kwas. Najpierw sobie nazwę takiego tlenku stworzymy, wiedząc, że to jest kwas siarkowy 6, czyli siarka jest w tym kwasie sześciowartościowa, oznacza to, że ten kwas powstanie tylko i wyłącznie z tlenku siarki, gdzie siarka również będzie, tlenek może tak, gdzie siarka również będzie sześciowartościowa, czyli tlenku siarki 6. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętamy, jak piszemy wzory, znając nazwę, czyli od końca siarka, tlen, tlen zawsze dwuwartościowy, tu już wiemy, bo skoro kwas siarkowy 6, to i tlenek siarki 6, czyli siarka jest sześciowartościowa, dwójka z szóstką nam się skrócą, I na krzyż przepisujemy, mamy wzór tlenku, z którego możemy otrzymać kwas siarkowy 6. Podobnie będzie w przypadku kwasu siarkowego 4, czyli kwasu, gdzie siarka jest czterowartościowa, czyli otrzymamy ją z tlenku siarki 4. Czyli znowu najpierw siarka, potem tlen, wartościowość tlenu zawsze 2, siarki w tym wypadku 4, no bo mamy kwas siarkowy 4, czyli tu jest czwórka, też nam się ładnie skróci, mamy SO2. I dalej, potem mamy kwas węglowy. Tutaj nie ma wartościowości węgla podanego, ale myśmy już sobie powiedzieli, że węgiel jest tutaj zawsze czterowartościowy i to trzeba właśnie pamiętać. Oznacza to, że kwas węglowy otrzymamy z tlenku węgla 4. Czyli tak samo węgiel, tlen, tlen zawsze dwuwartościowy, węgiel 4, tu nam się skróci 1 i 2, na krzyż mamy CO2, czyli tlenek węgla 4 zawsze otrzymamy z tlenku węgla, kwas węglowy 4 zawsze otrzymamy z tlenku węgla 4, czyli CO2. Kwas azotowy 5 oznacza, że azot jest tutaj pięciowartościowy, czyli otrzymamy go z tlenku azotu 5, czyli NO, tlen zawsze 2, azot 5, bo mamy to tutaj, czyli N2O5. I kwas fosforowy 5, oczywiście z tlenku fosforu, ponieważ jest to kwas fosforowy 5, czyli fosfor w tym kwasie jest pięciowartościowy, to otrzymamy go również z tlenku fosforu, gdzie fosfor jest pięciowartościowy, czyli tlenku fosforu 5. Wzór tego tlenku będzie wyglądał w ten sposób, ale ten tlenek jest wyjątkiem. On bardzo często nie występuje w takiej postaci, tylko w postaci tak zwanych dimerów, czyli w postaci podwójnej, czyli w postaci P4O10. Bardzo proszę, żebyście o tym pamiętali. I teraz, jeżeli już znamy, wiemy, jaki kwas z jakiego tlenku powstanie, to bardzo prosto sobie możemy napisać całą reakcję otrzymywania. Czyli jeżeli chcemy otrzymać kwas siarkowy 6, H2SO4. Wiemy, że kwas tlenowy otrzymamy w reakcji woda plus tlenek niemetalu, powstanie nam odpowiedni kwas. Woda to jest zawsze H2O. Jeżeli chcemy otrzymać H2SO4, no to bierzemy sobie tlenek siarki 6, bo H2SO4 to jest kwas siarkowy 6, gdzie siarka jest sześciowartościowa i pamiętamy oczywiście, że to jest SO3, czyli dokładamy do tej wody naszej SO3. No i chcemy otrzymać kwas, czyli chcemy otrzymać H2SO4.
Czy to będzie naszym produktem? Sprawdzamy, czy ilość substratów i produktów jest taka sama, czyli robimy bilans stechiometryczny. Mamy przed reakcją dwa wodory, po reakcji dwa wodory, mamy 3 i tu czwarty tlen i po reakcji też są 4 i tu jest jedna siarka, jedna siarka, czyli w tej reakcji nam się wszystko ładnie zgadza. Spójrzmy teraz chcemy otrzymać kwas azotowy 5, czyli HNO3. Kwas azotowy 5 oznacza, że pamiętajcie, azot jest pięciowartościowy. Otrzymujemy go oczywiście z tej samej reakcji, czyli musimy mieć wodę i musimy mieć odpowiedni tlenek niemetalu. Skoro chcemy otrzymać kwas azotowy, to na pewno jest to tlenek azotu, a ponieważ jest to kwas azotowy 5, to będzie to tlenek azotu 5, czyli tak jak chwilę wcześniej ustaliliśmy, N2O5. Ponieważ to ma być naszym produktem, no to za strzałką piszemy wzór tego kwasu. No i sprawdzamy, czy nam się wszystko na pewno zgadza. Przed reakcją mamy dwa atomy wodoru, po reakcji ten wodór jest 1, czyli żeby wyrównać, wpisujemy tutaj dwójkę. I sprawdzamy dalej. Przed reakcją mamy dwa atomy wodoru. Teraz po reakcji również mamy dwa atomy wodoru, ponieważ chwilę wcześniej dopisaliśmy tą dwójkę, a pamiętamy, że ta dwójka dotyczy całego tego związku chemicznego, czyli również azotu. No i przed reakcją mamy 5 i tu 1, 6 atomów tlenu. Po reakcji dzięki tej dwójce też mamy 6 atomów tlenu, bo bez dwójki byłyby 3. Dwójka z przodu podwaja nam, czyli 2 razy 3 również jest 6. I teraz ta reakcja już nam się zgadza. Mam nadzieję, że to rozumiecie, bo dwie reakcje zrobiliśmy wspólnie, a trzy reakcje musicie spróbować zrobić sami. Czyli sami piszemy reakcję otrzymywania kwasu siarkowego 4, kwasu węglowego i kwasu fosforowego 5. Bardzo proszę, żebyście zgodnie z tym schematem, który macie wyżej, spróbowali napisać reakcję otrzymywania tych trzech kwasów, a na następnej lekcji sobie to sprawdzimy i ewentualnie jeszcze pewne rzeczy powtórzymy. Gdyby były pytania, zawsze możecie pisać. Jeżeli pytań nie będzie, no to oczywiście nie piszecie, wtedy bez problemu mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie. Na dzisiaj Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia na następnej lekcji.